Witamy rzeczywiście z Lubina. Ze mną nasz gość, doktor Marek Zawadka, historyk, dyrektor Muzeum Historycznego w Lubinie. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
czterdzieści dwa lata to naprawdę dużo. To tyle, że można zapomnieć, że w naszej pamięci ważne wydarzenia mogą się zatrzeć, ale właśnie co roku w Lubinie spotykamy się po to, by tego uniknąć, by pamięć o zbrodni lubińskiej pozostała.
No tak jakoś udało nam się skutecznie, praktycznie od dwa tysiące piątego, a na pewno od dwa tysiące siódmego, żeby to było cykliczne, żeby o tym przypominać. Muszę też przyznać, że wspierają nas w tym wszyscy, i media, i kibice, i też czasami odwiedzają nas przy różnych okazjach politycy, ale na przykład dzisiaj nie przyjadą, bo nie ma żadnej rocznicy, żadnych wyborów, prawda? E, czy zapominają? Tak, no ale to wie pani, to jest, to jest syndrom czasów, idziemy do przodu. E, tu w czasy się skończyły letnie, zaczynamy zimowe, tu jakieś podwyżki, tu sytuacja zdrowotna, kolejna fala czegoś tam, tu wojna na Ukrainie, no i tak gdzieś powoli, powoli ginie ta pamięć. Jeżeli my nie, nie będziemy kultywować tutaj na dole, to nikt za nas pamięci o zbrodni lubińskiej nie będzie kultywował.
Zbrodnia lubińska to najkrwawsza karta historii Zagłębia Miedziowego. To tutaj od kul zomowców zginęły trzy osoby, trzech zupełnie przypadkowych robotników, ale tak naprawdę oprócz tego, że zbrodnia lubińska nie do końca została wyjaśniona, nawet do dziś nie udało się zidentyfikować chyba i ustalić osób, które rzeczywiście strzelały, sięgnęły po, ten, po tę broń fizycznie, ale też narosło wiele mitów, chociażby jakby ten mówiący, że Lubin był miastem wybranym, żeby tutaj zademonstrować siłę władzy.
No tego mitu to kompletnie nie rozumiem. No ja, ja rozumiem, że to jest mit, mit, mit fajny, natomiast yy, prawdą jest tak, że yy, w tym mieście pieszczoszku yy, komunizmu, gdzie wszyscy mieli wszystko podane na tacy, yy, począwszy od dobrej pracy, szybkich mieszkań yy, oraz yy, wyjazdów weekendowych i wczasów.
Taki był zamysł stworzyć tu raj.
Tak, i, i nagle okazało się, że tutaj mamy taką sekwencję, że nagle coś jest, mamy stan wojenny, nagle coś się dzieje w Rudnej i, i na kopalni Rudnej i tu jest, to jest dosyć dramatyczne. Potem mamy fortunnie, fortunnie z dzisiejszego punktu widzenia to tragicznie to wygląda serię zamachów, a później mamy, a później mamy zbrodnię lubińską. I, i tu muszę <laughs> powiedzieć, że Lubin akurat tak, no, trafił na wyjątkowo nieudolnie zarządzanych milicjantów, ponieważ i takie same demonstracje były w Głogowie, w Polkowicach i, i takie same demonstracje były w Legnicy. Tu w Lubinie okazało się, że byli najmniej przygotowani, zaskoczeni, no i też agresywni, no nie, nie ma, nie ma co mówić. Tu nie znajdziemy takiego drugiego dna, gdzieś, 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 gdzieś ono, gdzieś ono tkwi. Eee, może kiedyś w jakichś dokumentach, a może za wcześnie, żeby wypowiedzieć się na głos. Natomiast czy wybrane? No, na pewno Zagłębie Miedziowe było specyficznym terenem z dwóch powodów. Bliskość jednostek wojsk sowieckich oraz to, że miedź była jednym z nielicznych, jeżeli nie jedynym towarem, który można było wyeksportować i zyskać za to dolary w, w kraju objętym embargiem.
To bardziej gospodarcze powody niż takie czysto polityczne.
No tak, no nie wynika z tego, z, tego, z, z moich obserwacji, że to było miasto wybrane, natomiast na pewno było po zbrodni lubińskiej miastem zamkniętym, miastem przez dziesięć dni izolowanym, gdzie przez dziesięć lat, dziesięć dni sprzątano to, co tu się wydarzyło. Bo, bo z jednej strony też zbrodnia trzydziestego pierwszego sierpnia to jest jeden epizod, a drugi epizod to jest to, co wydarzyło się pierwszego i drugiego września, czyli demonstracje mieszkańców Lubina. No i proszę sobie przemyśleć, siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców, a do miasta zamkniętego na jedną demonstrację przychodzi piętnaście tysięcy ludzi, na drugą przychodzi dziesięć tysięcy ludzi i to są takie dane, że tak powiem, uśrednione, kompletnie niezawyżone. I
Ale to właśnie pokazuje, że zbrodnia lubińska, choć zwieńczona ogromną tragedią, śmiercią trzech osób i rannych było kilkunastu, to tak naprawdę są i te jaśniejsze strony, bo wtedy właśnie, tak jak pan mówi, miasto pokazało swój pazur, miasto odnalazło swoją tożsamość, bo kiedy pierwszego dnia było, trzydziestego pierwszego sierpnia było półtora tysiąca do dwóch tysięcy osób, to tak jak pan mówi, następnego dnia było już ich piętnaście tysięcy.
no tak, jeszcze mamy kolejną sytuację, jak dochodzi do pogrzebów, idzie e, prokurator do księdza i prosi o spokój. Ksiądz ogłasza na, na mszy, że, że, że też prosi o spokój i miasto jest zdyscyplinowane. Oczywiście, że zaraz zaczynają się przesłuchania, kilkaset osób jest przesłuchiwanych, ale no Lubin od, od tej sytuacji, od Rudnej i od kopalni Rudnej i od bombiarzy, no to ma największe nasycenie ludzi, którzy byli przesłuchiwani. Ma największe niestety nasycenie ludzi, którzy zostali złamani, ale i to na, na dziwnych sytuacjach, alkohol, kobiety, mężczyźni i wiele innych rzeczy, nasycenie tajnych współpracowników. Ja nie mówię, że aktywnych, ale było dosyć duże. No i później mamy do czynienia z systemowym łamaniem charakteru Lubinian poprzez profity ekonomiczne, czyli jeszcze więcej, jeszcze szybciej mieszkań, jeszcze lepsze zarobki, karty G, specjalne traktowanie. W ten sposób próbowano z, z dodatkowe pieniądze na pulę budownictwa jednorodzinnego i, i tutaj próbowano rozmiększyć to społeczeństwo Lubina. Natomiast sama zbrodnia lubińska, no to jest bezprecedensowy, bezprecedensowy e, przykład e, tego, jak nagonka partyjna, nagonka służb bezpieczeństwa, która trwała od połowy sierpnia w Polsce, weszła w mózg milicjantom i żeby było jasne, to tym milicjantom, którzy byli skoszarowani na kilka dni przed rocznicą, rocznicą porozumień sierpniowych, którzy po prostu byli po alkoholu, na kacu, przy jakichś, po jakichś tabletkach, niewykształceni, niewyszkoleni do, do, do pacyfikowania tłumów, niewy, nie, niewyszkoleni do, do przebywania w, tłum, w tłumie, pełni pogardy też dla tego tłumu, pełni nienawiści, bo, bo niestety że, tak, tak było, pranie mózgu trwało.
Pranie mózgu trwało.
No i co potem okazuje się, że, że, że nawet sama, sama wierchuszka z M S W odwołała garnizon lubiński, zastąpiła to jednostkami Wojsk Ochrony Pogranicza oraz milicjantami z, z innych miejscowości, z uwagi na to, że tutaj czy doszłoby do czegoś, nie wiem. Natomiast na pewno nie bez powodu siedemnastu z tych milicjantów e, zmieniło nazwiska po dziewięćdziesiątym roku.
Ale są, dotarł pan też do zeznań czy raportów dwóch kaprali z milicji, którzy, no, którzy byli w tłumie, ale zupełnie po cywilnemu.
No tak, i byli wściekli, że mało ich nie zabito, tak? Bo tutaj mówimy o trzech ofiarach śmiertelnych, kilku ciężko rannych, kilku, kilku lekko rannych, ale trzeba przyznać, że te osoby ciężko ranne to miały szczęście o centymetr dwa w jedną stronę, w drugą stronę i mamy już aortę, mamy już serce, to nie jest postrzał w brzuch i tak. No i, i tu tutaj ta histeria milicyjna, że tak powiem, przyniosła najniższy z możliwych ofiar, bo, bo gdyby nie było to fartowne, to byłoby dziesięć dwanaście osób.
W trzydziestą piątą rocznicę zbrodni lubińskiej tu w Lubinie prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda powiedział, zbrodnia lubińska była końcem P R L u.
No to jest ta, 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 taka sama egzaltacja jak, jak to, że miał, miasto było wybrane, bo ja tylko chciałem przypomnieć, że Solidarność chwilę później chciała zrobić następny, następny
Miasto było wybrane chociażby.
Taki sprawdza, sprawdzian z władzą, czyli nie miał być to trzydziestego pierwszego sierpnia, to akurat był trzydziestego pierwszego sierpnia i też tylko w sześćdziesięciu sześciu miastach w Polsce były demonstracje, potem miało być jedenastego listopada, wszystko się uspokoiło, ludzie przysz-, poszli w, w życie codzienne, w zabezpieczenie zimowe. Ja muszę powiedzieć, że to no, trochę egzaltacja pana prezydenta znanego z, z, takiego, z takiej egzaltacji. Natomiast no, ten stan wojenny to, to trzeba przyznać, że to jest genialnie zrobiona operacja policyjno-, milicyjno-wojskowa, gdzie trzynastego sierpnia właściwie społeczeństwo nie kwiknęło, tak? Że, że mamy dopiero później troszeczkę i mamy pacyfikację wujka i to jest jedyny taki duży dramat. Później mamy oczywiście systemowe zaszczuwanie ludzi. A kiedy komuna upadła, no to należy zapytać się Reagana bardziej niż, niż, niż e, ofiar mm, tego, co tu się wydarzyło. I ja nie widzę też powodu, żeby, <clears throat> żeby aż tak bardzo za bandyckie zachowania doceniać milicjantów, do tego jeszcze milicjantów lubińskich, czy, czy stąd. Miłe to są słowa, natomiast już widzi pani, już mamy drugą rzecz, która obrasta mitem, e, mitem, który czasami te mity uniemożliwiają wyjaśnienie tej zbrodni i, i ja tutaj pamiętam, że w tym chyba czasie przyjechał szef I P N-u i powiedział, że będzie nowe śledztwo. Może jak będzie startował na prezydenta R P, to ktoś się go zapyta. Bo takie mącenie w głowie, takie sprawy związane z procesami, z chęcią nieujawnienia tego, to naprawdę stawia złą ocenę środowisku politycznemu w Polsce po osiemdziesiątym dziewiątym roku.
No i w świetle tego tym bardziej jest ważna pamięć o tych wydarzeniach, tym bardziej jest ważne przywoływanie właśnie ofiar no, tej zbrodni, no najprościej, bo jeszcze siedemnaście lat temu mówiliśmy o tym wydarzenia lubińskie, dziś nazywamy rzecz po imieniu, to zbrodnia.
Myślę, że to nam się bardzo udało w, w przestrzeń publiczną wrzucić, że to nie były wydarzenia. Wydarzenia to już kilkakrotnie mówiłem, no to jak ciocia z Ameryki przyjechała, dżinsy przywiozła w, w latach osiemdziesiątych. To była zbrodnia, czy, czy zaplanowana zbrodnia, to, to jest drugorzędna sprawa, to jest, była zbrodnia dokonana przez system, dokonana przez jego funkcjonariuszy, dokonana przez lokalnych funkcjonariuszy wywodzących się z tego społeczeństwa na swoich współmieszkańcach.
Dziękujemy bardzo za przypomnienie tej historii tak ważnej, właśnie by nie zatarła się w naszej pamięci.